Ale ogółem, ty powiedziałeś pociągiem, to sama jedź pociągiem. Ja mogę za taksówkę zadzwonić. A. Już odzywasz się teraz? Ja nie chcę, żebyś ty się odzywała do mnie. Tak, halo?
Halo.
No halo.
No, cześć, słuchaj, bo ten, coś miałam... Nagrywasz teraz film, czy nie?
Tak.
A to ja się rozłączam. Później zadzwonię do ciebie.
No, później.
Co mówisz?
Nic.